Zarząd Dróg Miejskich, Fundacja Mazowieckie Bezpieczeństwo Ruchu Drogowego, Polomot Auto Ursynów i Wojtek Pasieczny zapraszają na film pod tytułem Czy geometria drogi ma wpływ na bezpieczeństwo ruchu drogowego?
I Adam Sobieraj. A przy okazji pokażemy zachowania naszych kierowców na różnych drogach, autostradach, drogach ekspresowych, drogach poza obszarem zabudowanym i drogach na obszarze zabudowanym.
Zapraszamy. Jakby wracamy z innej strony, jedziemy od ulicy Powązkowskiej i też będziemy wjeżdżać na drogę ekspresową. Mamy bardzo dużą sekwencję znaków w tej chwili.
Tam już się zaczęła droga ekspresowa, u nas jeszcze nie. Natomiast w tej chwili informuje nas znak, że za chwilę możemy wjechać na autostradę, prawda?
Tak. Chociaż ona się w tej chwili zaczyna drogą ekspresową i od tego momentu możemy jechać,
120 km na godzinę, ale tylko do tej 60 najbliżej ustawionej, więc nie zdążymy się nawet rozpędzić.
czyli rozpędzić.
Natomiast to ustawienie znaku jest tutaj, tak powiem, logiczne. Ta nasza droga będzie się za chwilę łączyła z tą, którą mamy po lewej stronie, która już jest ekspresową. W związku z tym zbiegną się dwie drogi ekspresowe, przy czym u nas na razie ograniczenie jest prędkość do 60 km na godzinę, ale po skrzyżowaniu tych dwóch dróg będzie obowiązywała jak administracyjna na drodze ekspresowej, czyli 120 km na godzinę.
I teraz do którego momentu? Bo mamy i z prawej strony łącznicę i z lewej strony już drogę ekspresową, drogę główną.
To już w tej chwili możemy jechać 120 km na godzinę.
I od tego momentu możemy jechać 120 na godzinę. I tutaj pan Polo, pani. Prawidłowo też włącza się do ruchu. Też trzeba dać moment na przetasowanie samochodów. Natomiast pojazdy jadą w tej chwili 80 km na godzinę, aby byśmy się chcieli rozpędzić.
No, prawym pasem wstrzymuje Opel Corsa starego typu, środkowy pas wstrzymuje samochód ciężarowy, który jedzie wolno, zamiast jechać na prawy pas i z tą prędkością sobie jechać.
Teraz spróbujemy wyprzedzić ten samochód ciężarowy, widząc, że mamy za sobą sznur Mercedesa i Volvo. I teraz tutaj zrobimy im miejsce, bo widzimy, że on się zbliża do nas. Ja jadę trochę wolniej, to jest 110 na godzinę, żeby też pokazać pewne mankamenty i de facto też powinien tutaj zmienić pas, dobić do prawej, żeby dać wolną drogę innym pojazdom.
Tak.
A skąd się to bierze, że te ciężarówki jadą środkowym pasem? W ogóle co to za przyzwyczajenie?
Ja właśnie nie wiem, co to za przyzwyczajenie, czy to jeszcze z lat, gdy się mówiło, że prawy pas to są kolejne dziury, w związku z tym jazda środkowym pasem jest bezpieczniejsza dla zawieszenia. Czy taki nawyk jakiś? No przecież spokojnie mogliby ci obydwaj panowie, ten, którego wyprzedziliśmy, ten, który jedzie przed nami, jechać prawym pasem.
Bo de facto teraz wygląda na to, że tym lewym pasem, który jest de facto do wyprzedzania, jedzie się właściwie ciągiem. Tutaj pan się zorientował, albo będzie w ogóle wyjeżdżał z drogi ekspresowej.
Być może będzie za chwilę jechał w prawo i dlatego no zaraz zaobserwujemy. No tak, to jest klasyczne zachowanie niektórych kierowców. Do końca, do końca pasem środkowym, tak, a później przez dwa pasy na prawy pas, żeby skręcić w prawo.
Widzimy na samochody przed nami, które na lewym pasie samochodów najwięcej. Ta strona, w którą tutaj jedziemy, najbardziej tak rzeczywiście obrazuje, w jaki sposób jesteśmy w stanie zachować się na drodze ekspresowej, na drodze, którą tak bardzo chcemy, autostradę, którą żądamy i teraz pewna kultura, którą powinniśmy wyjąć z nauki jazdy. I mamy środkiem 90 na godzinę.
Wyprzedzany jest przez ciężarówkę, która jedzie, cysternę, która jedzie prawym pasem, a mógłby pan sobie spokojnie zjechać na prawy pas, nie tamować ruchu.
Tutaj mamy kolejną łącznicę, gdzie pozwalamy samochodom włączyć się do ruchu bez większych utrudnień. Za nami już widać, że doganiają nas samochody, które widzieliśmy już dawno w lusterku. Ja w tej chwili jadę 90 km na godzinę, prawdopodobnie Hummer przed nami, który ponoć pochłania dość dużą ilość paliwa, nie jest w stanie się tak rozpędzić, a też widzimy ciężarówkę, którą jedziemy tym pasem.
No tak, ale jadą cały czas środkowym pasem, zamiast prawym, prawda, żeby nie tamować ruchu.
Natomiast też manewr wyprzedzania tych pojazdów i dobicie do tej 120 jest utrudniony przez samochody, które się do nas zbliżają. I teraz dopiero możemy wykonać ten manewr wyprzedzenia. Zresztą właściwie chyba wszyscy, którzy nadziali się na pana, mieli ten sam problem. Dojeżdżamy do momentu, gdzie musimy ustąpić pierwszeństwa jadącym osobom z drogą główną, tak to nazwijmy.
Tak.
I kolejna sekwencja znaków.
Zmiana klasyfikacji dróg. Z drogi ekspresowej wjechaliśmy na autostradę.
Czy ten pan tutaj mógł się zatrzymać? Bo prawdopodobnie się zatrzymał.
Jeżeli miał awarię, to rzeczywiście mógł, natomiast jeżeli nie było awarii, to nie jest pas do zatrzymywania i nie wiem, na przykład rozmawiania przez telefon komórkowy, załatwiania spraw jakichś.
Zobaczymy, drodzy moi, czy kamery wytrzymają prędkość, którą możemy jechać.
A dopuszczalna to jest po podniesieniu do 140 km na godzinę.
140. Widzieliśmy motocyklistę. Prawym pasem I dla niego prędkość jest...
Też 140 km na godzinę, jechał wolniej.
Tak. Mamy samochód z przyczepą, który jedzie w tej chwili na 130 na godzinę.
A dopuszczalna dla niego jest 80 km na godzinę.
Tutaj nas zaczyna obowiązywać radykalne ograniczenie prędkości z uwagi chyba już na przygotowanie do budowy bramek płatnych. No i teraz spróbujemy nie zdenerwować pana za nami. I od tego momentu możemy jechać z powrotem.
140 km na godzinę. Ten znak odwołał wszystkie ograniczenia prędkości, jakie były ustawione.
Jedziemy 110. Pan z Wielkiej Brytanii nie chce nas puścić. No zapewne będzie jechał szybciej niż ciężarówka. Też spowalnia ruch i patrzymy w tej chwili, co dzieje się na kamerze, że lewy pas jest właściwie praktycznie zajęty do końca, a prawy pas właściwie tylko wygląda, jakby był dla ciężarówek. A nie do końca tak jest.
Tutaj nam znaki pokazują, w jaki sposób mamy się ustawić.
W jaki sposób mamy się ustawić, czy nie? Chyba nie wywołamy takiej.
No nie będzie takiej sytuacji, dzisiaj nie ma ruchu. Chodzi o to, że są tutaj dwa pasy ruchu. My jedziemy swoim lewym zewnętrznym, natomiast prawym może wjechać samochód, który wjeżdża na skrzyżowanie ruchu koniecznym, czyli na rondo.
Tak.
I jedziemy sobie bezkolizyjnie, bo my tutaj możemy i dookoła, i możemy również skręcić w prawo.
Będziemy wracać do Warszawy, czyli zjeżdżamy na drogę A2, ale nie przez rondo, tylko pas, który nas wydzieli i jakby każe nam jechać poza skrzyżowaniem. I teraz jest pytanie, kto będzie miał pierwszeństwo, bo tutaj byśmy musieli ustąpić tym, co są na rondzie. Stąd możemy już zacząć jechać 140, ale się nie rozpędzimy za daleko.
140, bo nas tak ogranicza zaraz prędkość do 40, ograniczenie.
I teraz tak, jaka była tam pierwszeństwo konfliktu?
Ale tutaj nie było konfliktu, dlatego że z ronda był pas, który jechał swoim jak gdyby tak kierunkiem, my mieliśmy swój pas, w związku z tym no, nie było sytuacji kolizyjnej.
Tak. Tutaj zajmujemy pas lewy, ponieważ już kierunki nam pokazują, który pas jest do którego, w związku z tym możemy swobodnie jechać lewym.
Czyli odtąd możemy jechać 140.
40.
No na tym łuku to tak chyba troszkę niebezpiecznie. Ale trzeba pamiętać, że przepis mówi, że mamy dostosować tę prędkość do warunków drogowych i do kształtowania chociażby jezdni.
Niebezpiecznie. I teraz mamy ustąpić pierwszeństwa przejazdu tym, którzy jadą drogą główną, ale już możemy jechać 140.
No tak.
Teraz mamy taką sytuację, że mamy dwa tiry.
I tir przed nami, w związku z tym.
No i teraz widzimy zalety, tak, autostrad, które posiadają trzy pasy ruchu, a nie dwa jak ta nasza.
Proszę.
No, ograniczenie do 120.
I teraz już mamy 120. Czy będą jakieś roboty? I teraz tak, po jednej stronie już był ustawiony, a po drugiej nie. Obowiązuje?
Obowiązuje? Obowiązuje. Oczywiście, jak najbardziej.
Patrzymy po prostu wymianę, tasowanie się ciężarówek na zmianę. Są samochody osobowe, które za tymi ciężarówkami stoją. I teraz jest pytanie, czy postulat europosła odnośnie zakazu <clears throat> wyprzedzania ciężarówek na autostrady byłby zasadny, czy też nie?
No tutaj w tej sytuacji troszeczkę miałby rację, proszę zwrócić uwagę, co się dzieje. Przed nami jedzie samochód ciężarowy, lewym pasem jedzie samochód ciężarowy i tak naprawdę wszyscy jadą z prędkością nieco ponad 80 km na godzinę, wymuszoną przez te dwa pojazdy. A gdyby się te ciężarówki nie wyprzedzały, lewy pas zapewne pojechałby znacznie szybciej.
Ten pan zamierza wyprzedzać i teraz jest pytanie, mogę go wyprzedzić, czy też nie?
My możemy go wyprzedzać, natomiast nie może go wyprzedzać ten, kto jedzie po jego pasie ruchu. Przepis mówi, że zabrania się wyprzedzania, jeżeli kierujący przede mną włączył kierunkowskaz, zasygnalizował zamiar, prawda, zmiany pasa ruchu.
Czy nie można było tamtej ciężarówce czerwonej wyprzedzić jego, bo ten
Tak, my mogliśmy, dlatego że my już dłuższy czas jechaliśmy swoim pasem ruchu.
pas.
To on był obowiązany nam ustąpić pierwszeństwa.
Natomiast pan nam podziękował. Myśmy się tutaj specjalnie trochę zwolnili, żeby pokazać Państwu ten manewr.
A przy okazji Estończykowi, że kultura w Polsce jazdy jest wysoka.
Tak. Tak. To jest wyjazd z drogi, z parkingu.
No tak, ale skąd my możemy wiedzieć, czy to jest wyjazd z parkingu, czy to jest skrzyżowanie, zwłaszcza, że był znak ustąp pierwszeństwa przejazdu.
Tak.
Może no, ten układ jezdni może wprowadzić kierowcę w błąd, bo równie dobrze można to zinterpretować, że było to skrzyżowanie, zatem obowiązuje w tej chwili prędkość 140,
140. A nie 120, jakie tam był ustawiony.
a nie 100, z ograniczenia wynikające.
Tak. Była tam strefowa 20. Też nie było ani napisane, że to jest droga wewnętrzna, ani droga strefa ruchu, tylko...
Tak, zwłaszcza, że później były ekrany, które zasłaniały widoczność na te parkingi, na miejsca parkingowe. Później wyjeżdża droga i nie wiemy, czy to jest droga, która tylko prowadzi z tego parkingu, czy jest to droga, która no, dochodzi z jakiejś innej, a tak, ale normalna droga twarda, gdzie prędkość jest nie 20 km na godzinę, a więcej. I czy to jest skrzyżowanie, czy nie w rozumieniu ustawy Prawo o ruchu drogowym.
I teraz my już ograniczamy prędkość do tej obowiązującej, samochody się oddalają, to znaczy, że...
Może jadą znacznie szybciej.
Znaczy to podwyższenie o te, właśnie 1 stycznia 2012 roku o te 10 km na godzinę plus tolerancja, to wynikało z bezradności, czy tak uznano, że będzie dobrze?
Znaczy tam, gdzie powiedziano, że fotoradary tak można ustawiać o 10 km Co najmniej więcej, to wynika z tolerancji, to znaczy z błędu pomiarowego, żeby nie było wątpliwości, że 3 czy 4 czy 7 km na godzinę urządzenie może przekłamywać, w związku z tym to wprowadzono. No ale jednocześnie to była furtka do tego, żeby kierowcy bezkarnie 10 km na godzinę szybciej jeździli. Przy czym trzeba pamiętać, że ten przepis dotyczy fotoradarów stacjonarnych. Natomiast tam, gdzie policjanci mierzą ręcznym miernikiem prędkości, nie muszą tej tolerancji 10-kilometrowej stosować.
Teraz widzimy przed nami dwa tiry, ja za chwilę wyprzedzę i teraz czy ja mam wskoczyć zaraz za nim na prawy pas, czy też mogę od razu?
Zaraz zobaczymy, jaka jest odległość między nimi. Nie, myślę, że tutaj nie ma potrzeby wskakiwania pomiędzy te dwa samochody, dlatego że no nas przyjazd trwa dosłownie kilka sekund, prawda? Natomiast byłoby wjazd i wyjazd ponownie, musielibyśmy zobaczyć, co się dzieje na lewym pasie ruchu. To uzasadnione było wyprzedzenie obydwu samochodów ciężarowych za jednym takim podejściem.
Tutaj mamy już trzypasmową drogę. Za chwilę mamy kolejną sekwencję znaków, która mówi, że mogę jechać tylko 120 albo aż 120 km na godzinę.
Albo aż. Tak, jest to droga ekspresowa i co mi się tutaj rzuciło w oczy, że autostrady były dwupasmowe, natomiast drogi ekspresowe są trzypasmowe. Czyli tam, gdzie można pojechać szybciej, zawężono do dwóch pasów ruchu, tu gdzie wolniej są trzy.
I tutaj mamy kolejny z znaków rozjazdowych, który mówi nam, że na Ursynów pojedziemy prosto, na Bemowo w lewo i na Gdańsk. I tutaj jaka odległość jest taka, gdzie powinniśmy zająć ten pas jadący na Ursynów?
Znaczy my pojechaliśmy bardzo prawidłowo, dlatego że cały czas jechaliśmy prawym pasem, jak gdyby dochodziły do skrętu w prawo dodatkowe pasy, w związku z tym my nie musieliśmy tam zjeżdżać, nawet proszę zwrócić uwagę, tam była linia, ta taka szeroka, prawda, która wyznaczała jak gdyby oddzielną jezdnię.
I od tego momentu mamy znaki mówiące o terenie zabudowanym. Jeździmy zgodnie z zasadami ogólnymi 50 w dzień i 60 w nocy.
60.
No, mamy skrzyżowanie ruchu okrężnym. Pan na rowerze powinien zsiąść z roweru.
Tak, żółte znaki przekreślają drogę dla przejazd dla rowerzystów, w związku z tym powinien być osobą pieszą prowadzącą rower.
Tutaj widzieliśmy, to jest znak zakazu wyprzedzania przez pojazdy ciężarowe. A mówię to w tym kontekście to, czego nie widzi Wojtek, ciężarówkę, która jedzie środkowym pasem i wyprzedza.
I wyprzedza jednak.
Tutaj mamy przejście dla pieszych. Ja szczerze powiedziawszy, mimo że bym chciał, ale nie zaryzykuję.
Nie, byłoby to zbyt ryzykowne, zwłaszcza że lewym pasem pojechał znacznie szybciej samochód marki Audi.
I teraz tym w kontekście tego jakby pomysłu pani Bublewicz namawia innych kolegów posłów, żeby rzeczywiście na taki przepis się zgodzili, że jeżeli jest pieszy, który ma zamiar,
Tak, to zachowanie wskazuje na zamiar. No te panie najwyraźniej chciały przejść, prawda?
wskazuje na zamiar. Tak.
To był ten zamiar, natomiast no, zatrzymanie się to byłoby wręcz zagrożeniem dla nich, dlatego że samochód na środkowym pasie na pewno by nas ominął, a już nie mówiąc o tym, który jechał znacznie szybciej lewym pasem. No to jest to, o czym kierowcy nie pamiętają, że zbliżając się do przejścia dla pieszych, mamy zachować szczególną ostrożność. Co to znaczy? To znaczy być przygotowanym na zmienne warunki, czyli nawet zahamować, zatrzymać się przy powstających zmiennych warunkach. Mało tego, ten znak D6 pionowy, przejście dla pieszych, zobowiązuje do zmniejszenia prędkości w sposób, który nie narażałby na niebezpieczeństwo pieszego znajdującego się na przejściu lub na nie wkraczającego.
Czy my jesteśmy w stanie to wyegzekwować, ten przepis?
Ja myślę tak, że jesteśmy w stanie, ale przede wszystkim trzeba podnieść świadomość wśród kierowców zagrożeń i znajomość przepisów.